I znowu niebieska dorożka przyjechała, ale nie na bal. Światła kogutów błyskają jak stroboskop, to jest mój koniec, to mój horoskop. Dwa smerfy mnie ciągną, ja się zapieram, ale sił nie mam, bo właśnie umieram. Na kaca. Wrzucili mnie na pakę, śmierdzi tam chlorem. Żulietta jedzie spotkać się z doktorem. Nie z tym od serca, lecz tym od pasów. Koniec jest moich wolnych, pijanych czasów. Izba Wytrzeźwień, hotel pod kratą. Płacę za wjazd moją godnością i stratą. Żulietta w pasach, Żulietta w kaftanie. Dziś w nocy będzie wielkie żyganie. Zabrali buty, zabrali nadzieję, a ja się tylko przez łzy, kurwa, śmieję. Trzysta złotych długu, skąd ja to wezmę? Chyba znowu wpadnę w alkoholową bezdnię. Zimna woda z kranu, prycza jest twarda. Taka jest losu pieprzona pogarda. Śpi, Żulietto, śpi, moja miła. Jutro znów będziesz się z życiem biła. Panie władzo, wypuść, muszę siku.